Cześć! Stokrotka Artem bez Artema się odzywa i dzisiaj będziemy grać koloruj się albo nie umrzyj. I dlatego będziemy dzisiaj grać z tym, jak ciebie, nie wiem, Patycz? Nie wiem, super bezużyteczny patyczak. Dobrze, tak go nazwiemy i dzisiaj będziemy grać w tą grę. Dobrze. I w tej grze polega na tym, że musimy zebrać 13 pędzli, potem wyjść i będzie koniec, którego się nikt nie spodziewa. I goni nas furas. No dobrze, niestety on nas teraz goni i można się skrywać też w, nie, pokojach, ale no ale ja nie mam takiej możliwości jeszcze, dlatego nie zrobię tego i uciekliśmy na razie Furasowi, ale nadal mam te patyczaki. Dobrze, idziemy. Nie, nie gadaj. Nie, on tu idzie! Idziemy! Dobrze. Nieźle. A, mogę tutaj podnieść. I co to tu? Aha, mogę się chować w tych ścianach. No ale nie wyglądam tak nadzwyczajnie. Pędzel. Mam już dwa pędzle. To jest sukces. Tutaj jest pędzel. Zbliżysz się. Gdzie ja się zblizam? Zblizam, bo ja nie wiem. Wiecie co ja tutaj o, drabina. Znaczy, schody. Okej, kolejny pędzel. Co my tutaj mamy? Tutaj jakaś mapa. Nie wiem, co z tą mapą, ale możemy tutaj skoczyć i znowu przygodę rozpocząć. Ale gdzie ja muszę iść? W jakie tutaj coś jest. Co to? Co to w ogóle jest? Nie, nie rozumiem. Czy ja mogę tutaj coś znaleźć, bo ja na razie nic nie widzę. Tam chyba był za mną patyczak. Co to w ogóle jest? Jakieś są deszki, ja na razie nic nie znalazłem. Nie. Tutaj potrzebuję śrubokręt. Wszędzie coś potrzebuję, a nie mogę tego znaleźć, bo mnie gonią! O. Łatwo jest. Nie, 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 nie.
Okej, i ja wiem tutaj tylko jedno. Mam czerwoną farbę, widzę czerwone drzwi, ale nie mogę do nich przejść, bo tutaj ten czarny gościu idzie i nie mogę tam przejść. No odejdź! Nie, ja idę. Idę. O! Jest! Co tu? A, śrubokręt. Śrubokręt. Pamiętam, że gdzieś go musiałem użyć. Chyba w tym miejscu gdzieś. A, tu! Tu, tu. O! Zbyt łatwe. No dla ta! 4 minuty szukałem. Bardzo łatwe. Teraz parkour. Pędzel, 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 krótki pędzel, duże malowanie, pędzel, mały pędzel, pędzel, pędzelka, pędzel, mały pędzel i farba i kolejny pędzel. Mamy tutaj co to za tłumaczenie? Cyraneczka. Cyjan. Cyjanowa. Tutaj coś mamy? Za ścianami? Chyba nie. Patyczak sobie idzie. A jaką ja mam farbę? Pomarańczową. Patyczak, nie ma mnie tu. O, znikł! Znikł, możemy dalej kontynuować bez niego! O, chyba nie znikł. Nie no, stref. A tutaj co to jest? Drabina. Aha, potrzebuję jakiejś deski bezużytecznej. Uuu, Jezu, to będzie długa przyprawa. Coś czuję. Tak, on nie może w te miejsca w ogóle chodzić, dlatego jestem tu 100% real bezpieczny. Dlatego możemy i... Nie, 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 nie. Tu, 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 Tak trudno było się przed nim schować. Najtrudniejsze zadanie na świecie. Nie no, ja nie mogę. Patyczuś. Patyczu. Chciałem powiedzieć, że poszedł, ale jednak nie. No, nadal tutaj chodzi. Dobrze, on uciekł. I teraz... Nie no. Teraz muszę znaleźć pomieszczenie, ale żeby go znaleźć, to chyba trzeba mieć szczęście, bo ja tutaj już się ganiam 6 minut jakieś i nadal nie mogę go znaleźć.
No nie, no nie, to tak trudno jest. Naprawdę. Znalazłem kolejny pędzel, panowie. No i panie. No dobrze, idę, idę i nadal nie mogę znaleźć tej kłódki. Czyżby ono jest gdzieś w jakimś mieście, nie wiem. Tutaj znowu wszedłem tam, gdzie młotek. No nie mogę. Gdzie jest pomarańczowa kłódka? Nie wiem, strefa bezpieczna. Dobrze, odezwę się, jak znajdę. Mam nadzieję, że znajdę w ogóle. Chyba. Mam nadzieję. Bo, no nie, targam się w kółko! Nareszcie znalazłem. Jakieś 15 minut męczyłem, żeby znaleźć ten jeden kolor. Dobrze. Idę dalej. Teraz jesteśmy żółci, bo żółci. Więc musimy znaleźć żółty kolor, gdzie może być trochę znowu problemu, bo ja chyba go na mapie widziałem z dwa razy. No i tak naprawdę to jeszcze no zielony, ja go zawsze widzę, no nie da się dla mnie, żeby ja go nie widziałem. Idziemy jako bułci. Nie, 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 nie. Okej. Okej. No nie, no nie, no. Ja miałem taką sytuację, gdzie przez parę minut chodził w kółko i ja nie mogłem się wydostać. Kto to 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6? O Jezu, ile jeszcze trzeba czekać. Można iść? Nie, nie można. Nie można iść, bo on jest tu za rogiem. O Jezu, nie. Jesteśmy znowu tutaj, bo ja odblokowałem kolejne drzwi. Dlatego idziemy i co tutaj mamy? O Jezus. Czy ja muszę to przechodzić? Naprawdę muszę chodzić po tej boskiej linii, po tych wszystkich. Co ja do Boga idę? Że ja nie wiem. Po tych takich cienkich, cienkich, nie, schodkach. Ja do Boga idę. Nie wiedziałem, że Bóg w ogóle istnieje. Istniał znaczy. To gdzie mi trzeba pójść, bo ja już się jakby pogubiłem. Tutaj. Chyba.
Tu, o Jezus. Co się ze mną dzieje? Nie, no. Znowu idziemy po wielkich liniach! Nie, tak nie. Muszę wam coś powiedzieć. Mam 7 na 13 pędzli i na pewno nie znajdę wszystkie w tym odcinku. Zostawię to na inny, bardziej inny odcinek. No, czyli jutrzejszy odcinek oczywiście. No i przypada oczywiście zasubskrybować kanał, jeśli jesteś nowy na tym kanale, dlatego dawaj, mordo, szybko subskrybuj mój kanał, bo inaczej dostaniesz, nie wiem. Nie no, spadłem. Spadłem z zdumienia. Dobrze, to wszystkie informacje, a na razie ja muszę skończyć. Tum, tu, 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 tum. Tu, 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 pi, pa, pa, tu, pa, ho, e, ru, e. Okej, okej, okej. No nie, no nie, no nie, okej. Już byłem na końcu. Tu. Jest! Jest, udało się. Mamy kolejną falę. O nie, Admiros GRT2 do mnie dołączył. O nie! Potrzeba tutaj jakiś klucz. Dobrze, to chyba na tyle z tego odcinka. Jak chcecie drugą część, to piszcie w komentarzu. Pa, pa! I będzie Don't Press the Button, jak chcecie. Ale towery też mogą być, dlatego towery ja też chcę, dlatego możecie zostawić no, z trzy lajki i zrobię kolejnego towera. Pa!